Witam w kolejnym filmie. Widzicie tu fragment schematu I B M P C X T. Przyda się, ale najpierw omówię różnicę między przerwaniami wyzwalanymi zboczem a wyzwalanymi poziomem. Zacznę od tych, nazwałbym mądrzejszych, nie w każdym oczywiście wypadku, wyzwalanych z poziomem. To powiedzmy jest program główny. Następuje przerwanie, które się wykonuje. Gdy się skończy, wracamy do programu głównego. Tu zasygnalizuję, narysuję, jak wygląda y, o, y, linia przerwania w tym czasie. Ma stan nieaktywny, czyli wysoki. Tu następuje zgłoszenie przerwania i mamy dwa scenariusze. Albo przed wyjściem z przerwania kasujemy zgłoszone przerwanie, albo w drugim przypadku kasujemy je zaraz po wejściu do obsługi przerwania. Tak na przykład y, działa A V R, że generalnie kasowane są przerwania zaraz po wejściu do ich obsługi. Nie wszystkie. I dzieje się to automatycznie. Natomiast w większości systemów trzeba w, w rejestrze urządzenia peryferyjnego, które wykon-, wywołało przerwanie, skasować je. Teraz druga opcja. Przerwanie po przer-, przerwanie wywołane w, w czasie trwania przerwania. Mamy program główny. Następuje zgłoszenie przerwania, jego obsługa i załóżmy, że w czasie tej obsługi Wywołane zostało następne przerwanie. Program wróci do pętli głównej, do programu głównego, wykona się dość często, znaczy chyba prawie zawsze, jak znam, jak kojarzę, wykona się jeden rozkaz i wykona się obsługa drugiego przerwania. Pomijam tu wielopoziomowe przerwania, jesteśmy przy prostych rozwiązaniach. Żeby to było bardziej obrazowe, będę zaznaczał kolorem, które, które urządzenie wywołało przerwanie. Urządzenie czerwone i żeby było to czytelniejsze, przypuścimy, że jest ono od razu tu kasowane. Natomiast drugie urządzenie, powiedzmy, że tu wywołane zostało przerwanie i też skasowane zaraz tu po, po, po rozpoczęciu obsługi. Suma logiczna tych sygnałów, bo trzeba mieć świadomość, że wyjścia układów peryferyjnych mają otwarty dren, otwarty kolektor, czyli mamy taką mniej więcej sytuację, że tranzystor wykonawczy, narysuję bipolarny dla czytelności. Tu powiedzmy jest drugi układ peryferyjny. Te wszystkie kolektory są podłączone do jednej linii, która wchodzi na wejście procesora, najczęściej no jest nazywane I N T.
A tu gdzieś mamy rezystor podciągający do zasilania, czyli którekolwiek z urządzeń zgłosi przerwanie, to powoduje, że linia int jest poziom, w poziomie, ma poziom niski. Czyli stan tej linii int będzie wyglądał tak. Trochę to koślawo wychodzi, ale użyłem najprostszych narzędzi dostępnych pod ręką. Gdybyśmy y, rozpatrzyli inną sytuację, czyli że kasowane jest przerwanie po, y, pod koniec obsługi danego urządzenia, czyli przed wyjściem z przerwania, to wyglądałoby to mniej więcej tak. Tu było zgłoszenie przerwania i mniej więcej tak w tym momencie jest jego skasowanie. Drugie z urządzeń zgłosiło tu przerwanie. Ono jest kasowane mniej więcej w tym momencie. Na linii int będzie to wyglądało tak. Czyli jak widać, którekolwiek z linii ma poziom niski, to tu mamy poziom niski. Co to nam daje? Dużo. Otóż w ten sposób możemy podłączyć wiele układów peryferyjnych, wiele źródeł przerwań do jednego wyprowadzenia. Naturalnie ich obsługa będzie, powiedzmy, sekwencyjna. Żeby przyspieszyć obsługę, najczęściej było tak, że no, w większości wypadków układ peryferyjny mógł zgłaszać wiele przyczyn przerwania, na przykład U A R T od odebrania znaku, wysłania znaku, od błędu i zawierał po prostu jakiś rejestr, który miał, no, zwykle były ośmiobitowe, tam w dawnych czasach, I najczęściej było tak, że najstarszy bit był załączany, można powiedzieć, że najstarszy bit odwzorowywał stan tej linii wyjściowej int, tak? Czyli o, to sterowało tu, że tak powiem. Natomiast tu były kolejne przypadki, czyli zapis, odczyt, co by tam nie było, czyli można to sobie wyobrazić jako bramkę A N D. Gdziekolwiek będzie poziom niski, to na wyjściu będziemy mieli poziom niski. Czyli w ten sposób. I teraz w obsłudze przerwania sprawdzamy najstarszy bit. W ten sposób możemy sprawdzić te wszystkie nasze układy podłączone do tej jednej linii i znaleźć ten, który wymaga obsługi. To przebiega w miarę szybko i wtedy jak stwierdzamy, że jest to dany układ, to sprawdzamy już kolejne bity, co było przyczyną i następuje obsługa już taka, no powiedzmy, bardziej precyzyjna. No i skasowanie później tej przyczyny kasuje nam ten główny bit, czyli zdejmuje nam tu ten sygnał y, przerwania. Jak widać, nie ma problemu, żeby do jednej linii podłączyć i setkę układów peryferyjnych. Naturalnie byłby problem z szybkością obsługi takiej dużej liczby, bo zwłaszcza jak przerwania byłyby szybkie, powiedzmy, że to jest wiele U A R T ów i są mocno obciążone, to by stanowiło duży problem. No ale w małych systemach ośmiobitowych raczej nikt w dawnych czasach no, nie, nie miał jakiegoś wielkiego obciążenia tych peryferiów. I można powiedzieć, jest to rozwiązanie doskonałe. A teraz sobie omówimy coś, z czym mamy do czynienia w I B M X T, później A T i kolejnych. Tam wybrano najbardziej debilny sposób. Otóż reakcję na zbocze. Jaki to może, jakie niesie to konsekwencje? Otóż przerwanie nie wywołuje poziom niski, tylko zmiana stanu z wysokiego na niski, czy też z niskiego na wysoki, najczęściej z wysokiego na niski. No i teraz weźmy sobie sytuację, gdzie mamy tu linię przerwania jakiegoś układu.
I przerwanie jest kasowane pod, przy wychodzeniu z przerwania, bo tak jest skonstruowany układ peryferyjny. Procek nam zareaguje w tym momencie, tu. Może już nie będę, tylko o, zaznaczę, kiedy reaguje na przerwanie. Powiedzmy, że, że później było drugie przerwanie i tu będzie reakcja. Jak na razie nie widać żadnych różnic, tak, tu mamy program główny. Nie widać żadnych różnic w stosunku do rozwiązania z wyzwalaniem poziomem. Ale przypuśćmy, że podłączamy sobie dwa układy peryferyjne. Tu wrócę do poprzedniego rysunku. I zauważcie teraz pewien problem, że procek nam zareaguje w tym momencie, skończy się obsługa tego przerwania, ale urządzenie nie zostanie obsłużone. Czyli będzie to wyglądać mniej więcej tak. Tu mamy te jedno urządzenie, tu mamy drugie. Linia int będzie miała poziom niski, gdy którakolwiek z linii ma poziom niski, czyli to wygląda tak. I teraz program główny tu się wykonuje, wchodzi w obsługę przerwania, wyjdzie z niej i zobaczcie, że teraz cały system przerwań jest już zawieszony, ponieważ cały czas jest tu poziom niski, a reagujemy na zbocze.
W poprzednim przypadku nie ma problemu, bo po wyjściu z przerwania zaraz do niego wracamy, obsługujemy, kasujemy i wychodzimy. Gdy jest zaś reakcja na zbocze, mamy trochę kiepską sytuację. Ogólnie to wygląda tak, że generalnie do jednego, do jednej linii można podłączyć jedno urządzenie. I może jeszcze warto sobie obejrzeć film, który tu zaraz będzie do niego link. Postaram się umieścić za filmem. Właściwie to można było go obejrzeć, zanim się ogląda ten cały mój tu wywód.
There's some particular address it goes to, it starts fetching and executing instructions.
Także polecam to też obejrzeć.
And maybe there's loops and jumps and things.
Pewne rzeczy się wyjaśnią. No, mam nadzieję, że tu już teraz jest to jasne. Oczywiście można podłączyć więcej urządzeń, ale obsługiwać możemy, że tak powiem, jedno. Pewnym ratunkiem jest jeszcze to, że jeśli będziemy mieli możliwość kasowania zgłoszenia przerwania zaraz na początku obsługi urządzenia, to sytuacja się polepsza, ale nie rozwiąże to problemu, gdy te przerwania nastąpią bardzo blisko siebie. Obsłużymy jedno, może to narysuję. Załóżmy, że kasujemy zaraz po wejściu w obsługę przerwania, czyli mamy taką sytuację. Czyli tu mamy nasz program główny.
Tak. Wchodzimy w obsługę przerwania. Kasujemy od razu. Wszystko będzie fajnie, ale załóżmy, że w czasie obsługi tego naszego przerwania, to zaraz po wejściu mamy drugie urządzenie zgłosi nam przerwanie. W tej samej chwili, czy tam krótko po, zanim jeszcze zdążyliśmy skasować. Więc suma tych sygnałów, jak to się mówi, na drucie będzie taka. Tu reagował nam procek i znowu mamy zawieszony system przerwań, czyli kasowanie na początku jedynie nam zamaskuje problem, ale go nie zlikwiduje, bo przy częstych przerwaniach dość szybko może dojść do zatrzaśnięcia się takiej zawieszenia obsługi przerwań. Jak będą rzadkie, to jest nawet jeszcze gorzej, bo może być tak, że przetestujemy nasze urządzenie na wszystkie możliwe sposoby, wszystko działa, wypuszczamy milion sztuk i co jakiś czas nam zgłaszają zawieszanie się softu. A znalezienie tego błędu może być naprawdę bardzo trudne. Teraz wrócimy do X T. Tu jest fragment schematów, niestety nie wszystkie, i samego kontrolera przerwań, który jest tu błędnie opisany dziewięć dwa pięć siedem, tak naprawdę pięć dziewięć, pięć siedem to jest coś innego. Tu na tych schematach nie ma, bo jak tu widzicie, to co na biało będzie w następnym numerze, nie mam tego skanu. Jeśli ktoś ma, to niech się podzieli. A pięć siedem co to jest? D M A. Także tu się autorowi coś... Tu mamy D M A trzy siedem. No ale to już tam nieistotne te, te cyferki. Weźmy sobie ten nasz kontroler przerwań. On jest dość fajny, bo umożliwia łączenie w kaskadę. Można połączyć kilka takich układów, mieć więcej linii przerwań niż siedem czy osiem czy siedem.
osiem linii przerwań. Ym, może przerwania gdzieś to nie, tutaj nie jest chyba napisane, ale tu zaznaczyłem, mogą być wywołane zależnie od konfiguracji poziomem niskim, wysokim lub zboczem. No, poziom wysoki dlaczego byłby złym wyborem? Ponieważ większość układów peryferyjnych y, ma y, obsługę poziomem i akurat taki układ też można podłączyć do wejścia obsługiwanego zboczem pod warunkiem, że na jednej linii mamy jeden układ. Tu jak widzicie, takie połączenie jest dość łatwe, natomiast gdy ma być sterowane od y, poziomem wysokim, miałyby być y, zbocza, czyli aktywny wysoki. Niby to jest proste, to wszystko zamieniamy, ale ogólnie chodzi o to, że łatwiej wykonać tranzystory, yy, teraz się nie pomylę, yy, N P N niż P N P. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem. Dlatego no, z pewnych powodów, właśnie z, między innymi z tych, było realizowana ta logika ujemna, czyli stan aktywny jest niski. Ogólnie logika ujemna przyjęła się w przemyśle i to było kopiowane do procków. Skoro większość peryferii była, miała aktywny poziom niski, no to jak ktoś tam by zbudował układ peryferyjny i wyjście przerwań byłoby poziomem wysokim, to układ nie zdobyłby popularności. No ale też tutaj może być obsługa yy, yy, zboczem. No i fajnie, dobrze, układ ma duże możliwości, ale w P C wybrano najgorsze rozwiązanie, czyli reakcję na obsługę zboczem. W dodatku tylko siedem, znaczy osiem linii, gdzie jak pamiętam trzy już były zarezerwowane na system, czyli na D M A, na timer systemowy. Tu go nie ma, bo to jest osiem dwa pięć trzy. Już z pamięci nie jestem w stanie powiedzieć, więc wybrano najgorsze możliwe rozwiązanie.